Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bee Swarm. Z tej strony Teinrix i zapraszam Was do oglądania. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak sprawić, żeby nasze pszczoły były gifted. I mam nadzieję, że nie zapomnę o żadnym sposobie, także zaczynamy. Jak tutaj widzicie, ja sobie ostatnio zrobiłem trochę pszczół na gifted, na przykład tą moją Tadpole Bee, mojego pierwszego mityka zrobiłem na gifted. Udało mi się. Szansa to jest, o, może tak, może to zacznę od tego, to jest pierwsza szansa, to jest pierwszy sposób na zrobienie Gifted Bee, którą tutaj wykorzystałem. To jest chyba sposób, który mogą stosować osoby, które dopiero zaczęły grę, aczkolwiek nie polecam tego, bo jest bardzo trudnym sposobem. Chodzi tutaj o proszę, o tutaj, o te nasze itemki. O Sunflower Seed, Strawberry, Pineapple, Blueberry. I do tego jeszcze potem są Bitterberry, Moon Charms chyba też, na pewno Gingerbread, chociaż Gingerbread to inna, powiedzmy, półka. Najważniejsze są te cztery. Te cztery: Sunflower, Strawberry, Pineapple, Blueberry. Każda pszczoła, zależy od koloru, lubi któreś z tych naszych itemków, z naszych owoców. I na przykład jeżeli chodzi o Tadpole, dobrze czytam? Albo dobrze to wymawiam? Tadpole Bee, Tadpole Bee. Ona lubi blueberry chyba. Co to było? Nie, nie blueberry. Jeżeli pineapple? Nie. Zawsze musicie sprawdzić po prostu, albo w internecie sprawdzicie, albo po prostu będziecie przyciągali. Chwila, co ona lubi? Nie zrobiłem jej w ten sposób. Aha, dobra. Podejrzewam, że dlatego, że ona już jest gifted, to to się nie pojawia. Teraz się to nie pokazuje. Także pokażę wam to na innym pszczole. Na przykład tutaj mamy do góry Riley Bee. Ona bodajże lubi truskawki. Tak jest. Jeżeli przyciągniecie któryś z tych owoców na wasze pszczoły, w zależności od koloru, to tutaj się pojawi Until Gifted. Tutaj może tego nie klikajcie, bo wam zje wszystkie owoce, które macie, znaczy ten, który użyliście, czyli tutaj truskawki by mi zjadło wszystkie, jeżeli się nie uda. Bo szansa na to, że się uda, to jest chyba 1 do 24 tysięcy. Także Jest to bardzo mała szansa, że to się uda. Także mi tutaj naprawdę fajnie się udało z tą pszczołą. I no, na początku nie polecam używania tych owoców w ten sposób. Znaczy można sobie tam po jednym, po 100 czasem rzucić, sprawdzić, czy się uda. Może będziecie mieli szczęście i się uda, tak jak tutaj miałem z moją pszczołą. Ale ogólnie nie polecam. Na początku tym bardziej, bo na początku wam się będą przydawały jeszcze owoce. Z czasem będziecie ich mieli mnóstwo i wtedy warto, znaczy wtedy można sobie to w ten sposób robić. Jeżeli chodzi o owoce, to zdobywacie je najlepiej, oczywiście z czasem, jak już będziecie szybko zbierali, najlepiej Mythic Beansami. To już mówiłem chyba na początku w którymś odcinku, że najlepiej Mythic Beans, dobry boost na pole, do tego Cloud Vial, chmurka wyleci, także nawet jeśli nie jesteśmy w stanie zbierać szybko, to bardzo szybko nam ta fasolka urośnie i poleci nam drop w postaci tych właśnie owoców, także możecie nazbierać i nazbierać tego, ale to też chyba lepiej w późniejszym etapie to robić. I to jest pierwszy sposób, który można użyć. Całkiem spoko sposób, ale mówię, tak jak mówię, na późniejszy etap. Potem są pszczoły, których na przykład nie możemy ulepszyć tymi owocami. Są to pszczoły, które kupimy tutaj w namiocie. Tak jak tutaj ten kot, ten prezent. No wszystkie te pszczoły, które tutaj się znajdują, ich nie możemy w ten sposób ulepszyć. I żeby je ulepszyć, potrzebujemy kupić to ciasteczko z taką gwiazdką Star on się nazywa. Potrzebujemy kupić to ciasteczko albo w jakimś evencie je zdobyć, tak jak tutaj jest, w tym evencie, albo z któregoś zadania. Na pewno z zadania od Oneta, chyba za piąte zadanie jest Star Treat. Chyba z innych z jakichś zadań też można zdobyć, ale tego nie jestem w 100% pewny. Ale no, kupujecie te Star Treat właśnie, tak jak tutaj, za 1000 ticketów, także trochę trzeba tych ticketów nazbierać, żeby to kupić. Albo zdobywacie z jakiegoś questa, albo z eventu i wtedy ulepszacie te wszystkie eventowe, bo to są wszystkie eventowe pszczoły, wtedy je ulepszacie tym Star Treat. To jest drugi sposób. Kolejnym sposobem Kolejnym sposobem, i to jest w zasadzie najłatwiejszy chyba sposób, oczywiście jeżeli takie coś zdobędziecie. Tutaj jest Star Jelly. Tak właśnie wygląda Star Jelly. Można ją wykraftować. W sumie mogę Wam pokazać, co jest do tego potrzebne. Ale też na całym tutaj tym świecie pszczół, coś tu się zbagowało, zobaczcie. Na całym tym świecie jesteście w stanie znaleźć kilka tych Star Jelly. Jedna jest na przykład tutaj. Jak tutaj wejdziecie, tutaj jest jedna, tutaj jest następna. Kilka tutaj można zdobyć, ale jeżeli potrzebujecie więcej, można je też wykraftować. I na nie potrzebujemy 100 zwykłych jelly i 3 to są pyłki. Pyłek. Glitter, tak. Glitter też, jeżeli byście nie mieli, glitter też możecie wykraftować. Znaczy nie jest to, no tutaj macie księżyce i beansa jednego, Magic Beansa. Także wszystko można wykraftować, to dużo czasu zajmuje i trochę zżera nam wszystko, co zbieramy. No ale jest to jakaś opcja, jeżeli naprawdę ktoś by chciał w ten sposób to zrobić. To jest w zasadzie chyba najłatwiejsza opcja, żeby te Star Jelly używać, aczkolwiek jest to dobra opcja na początku, jeżeli nie mamy w ogóle albo mamy bardzo mało tych pszczół, bo ona zamienia nam którąś pszczołę w randomową, czyli wybiera sobie losową pszczołę, także może się zdarzyć, że wszystkie pszczoły będą takie same, że nam się nie trafi żadna inna, albo wszystkie nam się trafią różne. Także no tutaj losowo wybiera, więc nie jest to tak jak, że nie jest to tak jak z tymi owocami, że mamy taką pszczołę, tą chcemy zostawić, chcemy ją ulepszyć i ta nam zostanie, nie. Tutaj nam będzie zmieniało pszczoły w różne takie przypadkowe, jakie tam akurat wypadną. Także to jest trzeci sposób, tak? Czy drugi? Chwilę, mówiłem o owocach, o jellies. Aha, ciastka to jest trzeci sposób. Także to jest też bardzo fajny sposób. No ale Star Jelly, no trudno zdobyć, powiem szczerze. Jest najłatwiejszym sposobem, jeżeli je macie, ale jeżeli nie, no to trudno je zdobyć tak naprawdę. Trudno wydropić. To jest taki dosyć rzadki item do zdobycia. Dosyć rzadki, nie jest najrzadszy, ale jest dosyć rzadki. Kolejny sposób, i tutaj to jest na pewno rzadki item, który zdobywamy, to jest Star Egg. Tutaj akurat wydropiłem gdzieś, nie pamiętam dokładnie gdzie. I jeżeli macie Star Egg, to on też zamienia nam jakąś pszczołę, przypadkową pszczołę, ale nie tak do końca. Jeżeli macie pszczoły już jakieś gifted, to starajcie się zrobić tak, żeby mieć te wszystkie common bees, rare bees, epic bees, które tu jeszcze mamy, legendary, też by się przydały, żeby były, żeby wam tylko zostały te mityczne. Jeżeli mythic bees wam zostaną, które nie są gifted, to to jajko działa w ten sposób, że używając go, on wybiera pierwszą pszczołę, czyli losową pszczołę, która jeszcze nie jest gifted, której jeszcze nie macie gifted, więc tak naprawdę te mityczne pszczoły możecie zdobyć, ile ich jest w ogóle? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Możecie 6 pszczół mitycznych gifted zdobyć, no tak, od tak, no po prostu. Mając już wszystkie inne gifted. Także więc nie opłaca się używać tych jajek na początku, zaraz od początku, tylko poczekać, wymieszać tam wszystko, poużywać trochę tych Royal Jelly, żeby wam się te wszystkie gifted zrobiły, które tam macie. To też będzie trzeba dużo ich użyć, ale jak je wszystkie użyjecie, to dopiero na samym końcu, jak już zostaną same mityczne, dopiero wtedy użyć tego jajka. Także to jest chyba tyle. Teraz nie wiem, czy jest jeszcze jakiś sposób. Na pewno jest więcej tych jajek. Jeżeli chodzi o jajka, jest więcej opcji. Na przykład tutaj mamy Gifted Mythic Egg i to nam zamieni w mityczną pszczołę od razu, Gifted. Także te jajka można używać, aczkolwiek też jeżeli będziecie ich mieli więcej, no to pewnie już będziecie mieli pełną ścianę mitycznych, to wtedy lepiej ją użyć tam do góry, żeby bossy dostać. Także dobra, to chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. To były takie ważne informacje, jeżeli chodzi jak zdobyć gifted pszczoły. To tylko Wam ewentualnie pokażę jeszcze, bo tutaj trochę się zmieniło u mnie. Na koniec Wam pokażę. Tutaj mam tą pszczołę Victus Bee. Wbiłem ją na 11 level i ona jest gifted. To była chyba moja pierwsza pszczoła, na której użyłem Star Treat. Teraz jeszcze użyłem na Gummy Bee, też jest gifted. Na tym prezencie użyłem Festive Bee. I jeszcze kota też upgrade'owałem na gifted. Także to są pierwsze moje cztery pszczoły eventowe, które upgrade'owałem. Jeszcze zostały mi Ta Christmas Bee i Photon Bee. Także te dwie jeszcze muszę upgrade'ować, także jeszcze mi brakuje 2000 ticketów, bo ticketów mam 160, także jeszcze prawie 2000 mi brakuje. Jak to ogarnę, to będę miał je na Gifted. No i co jeszcze tu się zmieniło? Aha, trochę użyłem tych smakołyków, tych owoców, powiem szczerze. Zaryzykowałem na kilku pszczołach i tak zamieniłem chyba tą czerwoną i tą czerwoną w Gifted. A potem pomyślałem, dobra, jeszcze Basic Bee nie mam jej, wszyscy polecają, żeby mieć i chciałem ją zrobić na Gifted. Wyzerowałem Sunflower Seed, bo chyba Sunflower na nią działa, tak. Wyzerowałem i chyba 5000 Sunflower Seed poświęciłem na nią, się nie zmieniła, także odpuściłem na razie. No i w ogóle dwie pszczoły mi doszły, jak widać, także tak to u mnie wygląda. Reszta chyba była taka, jak jest. A nie, jeszcze tutaj. To jest jeszcze moja nowa Gifted, bo tutaj mieszałem właśnie, bo jeszcze tutaj, jak widzicie, mam pszczoły legendarne. Postanowiłem wymieszać, bo żeby aktywować tutaj tą roślinkę, musicie mieć 8 legendarnych pszczół odblokowanych, więc musiałem odblokować wszystkie, których jeszcze nie miałem, a nie miałem chyba, nie wiem, jednej, drugiej, trzeciej, czterech nie miałem jeszcze, także musiałem tak długo mieszać, aż mi wypadły. Właśnie, no i teraz mi się przypomniało, jest jeszcze jeden sposób, żeby zdobyć Gifted Bee i ostatnim sposobem jest używanie Royal Jelly. Po prostu używacie, no weźmy no, tutaj i transformujecie pszczołę w jakąś inną, raczej zamieniacie ją i zamieniacie ją tak długo, tak długo, aż wypadnie wam Gifted Bee, tak jak mi tutaj wypadła. Nie wiem, ile użyłem tutaj Royal Jelly, ale podejrzewam, że około 150 mi tutaj akurat wyszło na nią, ale w międzyczasie tutaj trafiłem na te legendarne, także na tyle co zużyłem tych Royal Jelly, no to było ciężko trafić to.
Także to jest ostatni chyba sposób tak naprawdę, jeżeli chodzi o te pszczoły, żeby zamienić na gifted. No także to wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, subskrypcji, zostawić komentarza, powiedzcie, co powiedziałem źle, czy wam się przydały te informacje. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!